Siema, siema, z tej strony nkanaliayt Team, a dzisiaj będziemy instalować Windows XP na naszym kompie. Mały face reveal. To jest oryginalny pirat Windows XP. Jak widać. Lub nie. Dobra, nieważne. Leci instalacja. Dobra, już. A więc uruchamiamy go. Pierwsze uruchomienie. 3, 2, 1. Nie podłączyłem zasilania. O dziwo, komputer sam się włączył. Kurwa. Napęd jest upierdliwy. O więc. Dobra. Monitor. Czemu on nabierał obrotów? A kurwa. Otwórz gębę.
Kurwa. Pauzuj.
Po pewnych problemach komputer chyba startuje. Jest, mamy obraz. Mamy to, proszę bardzo. O, sygnał. To akurat był sygnał disk checking, bo ja to znam na pamięć. Kabel VGA dead no. Kurwa. Windows 9.
Ja pier...
Kurwa, pas.
Pauzuj.
Kurwa. Dobra, czekaj. Kontrola.
Voice reveal. Krótki voice reveal. Wyłączmy go.
Tak, to ja.
Tak, to ja, kurde, ten głos. Już mnie gardło boli od tego śmiania się i mówienia tym głosem, więc załadujmy sobie BIOSa. Dobra, kurwa, szybciej. To jest pod F2 na tych płytach.
No, naklikaliśmy zbyt dużo. F2 to Enter Setup. Dobra, mamy to. To jest DVD, to jest boot. I tutaj sobie przełączmy. Tak. Jeszcze zobaczmy sobie F10. Nie, nie, F10.
Kurde, DVD dawaj.
No dałem, czekaj. F1, dobra, F1 to jest, patrz, pokaż to. Piękne. Dobra, kurwa. Mamy. Samsung, nie. DVD-ka, kurwa. Dzisiaj wszystko się jebie. Wiedziałem. Dobra, uruchamiamy system z naszego tego. Uruchamiamy ponownie.
No, face reveal kamerzysty.
F1 to resume. Lecisz na pędzie 1. Nie, naprawdę, to jest mój akurat realny głos. Nie pytajcie się. Dowolny klawisz spowoduje rozruch z dysku C, D.
Skąd dowolny klawisz?
Kurwa. Ctrl Delete. No, to zawsze ja podczas instalacji, kurwa, spację klikałem. Nie zdążyliśmy kliknąć spacji. Dobra, lecimy dalej. Ja pierdolę. Naprawdę, kurwa, to jest wycieńczające, taka robota. Boże, ile ten człowiek się nainstalował tego Windowsa, to ja niezliczonej ilość razy, kurwa, naprawdę. No. Lecisz, kurwa. Patrzcie, spacja i ma sygnał dźwiękowy. To jest, kurwa, gagatek. Jak ktoś się domyśli, to ma 500 IQ, co to jest. Dobra. Dosyć tego, bo nie chcę się wczytać na Windows. O, instalator systemu Windows, to jest, kurwa, zajebiste.
W końcu.
Nie, chyba każdy widział instalację Windowsa.
Kurde.
Po co my to nagrywamy?
Tak.
To może zapauzujemy, bo to będzie się przez pół godziny instalowało. Ja siądę na swoim super gamingowym krześle od firmy No Name.
Nie, on był jakiejś firmy.
Escape. To będzie trwało długo. Dobra, nie nagrywaj tego, kurwa.
Dobra. Więcej na następnej części.